Tradycyjnie delegacje poszczególnych sołectw kierowały się w stronę przystani, by tam wspólnie z mieszkańcami świętować Dni Gminy Kolbudy.
Każde sołectwo reprezentuje się w najlepszy możliwy sposób, ale są też szkoły, są też oczywiście zrzeszenia, stowarzyszenia i są też nasi partnerzy z miasta Uffenheim, którzy szczególnie właśnie na te dni przyjechali do nas, żeby razem z nami świętować. Było już powitanie, oficjalne otwarcie. W tej chwili trwa turniej sołectw, gdzie już słyszymy, że jest dużo emocji, dużo rywalizacji. Potem oczywiście będą koncerty. Dzisiaj gwiazdą wieczoru jest Danzel.
Pierwszego dnia imprezy nie mogło zabraknąć występów na scenie, mnóstwa atrakcji dla rodzin czy dzieci, a także rywalizacji o tytuł najlepszego sołectwa.
Zaczęliśmy rozdaniem nagród z zawodów tych igrzysk międzyszkolnych Sportowy Maj. Teraz mamy konkurencje dedykowane sołectwom poszczególnym, ale przed nami fantastyczne koncerty i naszych lokalnych artystów, ale również będzie światowo, bo będzie Danzel, będzie Sarah James, a jutro Dzień Dziecka, tak naprawdę całe przedpołudnie, animacje, zabawy dla dzieci. Będziemy honorować naszych mistrzów świata, Odyseuszy.
Podczas takich wydarzeń zawsze pamiętamy o pielęgnowaniu tradycji.
Cała organizacja tych wszystkich wydarzeń, no to powoduje, że ludzie się też integrują, bo integrują się nie tylko przez zabawę w czasie tych dni, tego święta, tych koncertów, ale też się integrują, przygotowując te uroczystości. Także każde takie święto, każdy taki festiwal to jest coś, co buduje na przyszłość wspólnoty lokalne. To jest piękne i to trzeba docenić, pogratulować i podziękować.
Z jednej strony mamy wspólnotę sołectw, zabawy mieszkańców Kolbud, z drugiej strony mamy też wspólnotę europejską. Dzisiaj jedna z gmin niemieckich, która współpracuje z Kolbudami, również z nami szła w paradzie. Tworzymy wspólnotę europejską, a z drugiej strony pamiętamy, że 34 lata temu byliśmy, szczególnie ja mówię o sobie też, pierwszy raz na wyborach, wolnych wyborach. Dokonaliśmy według mnie właściwego wyboru. Szanujmy ten wybór, szanujmy Unię Europejską, którą wspólnie budowaliśmy i dlatego dzisiaj mieszkańcy Kolbud oddają to chociażby poprzez tą paradę, uśmiech na twarzy i oklaski dla naszych gości z Niemiec.
Po podsumowaniu punktacji tytuł najlepszego sołectwa trafił do Bąkowa. Dni Gminy Kolbudy są okazją do rodzinnych, sąsiedzkich spotkań, momentem, gdzie możemy razem spędzić czas.
Bawmy się, Każda gmina na to zasługuje, a gmina Kolbudy szczególnie. Gmina, która świetnie się rozwija, przybywa mieszkańców, więc taka impreza jak najfajniej wpisuje się w cały kalendarz różnych imprez w Kolbudach, które się odbywają przez cały rok.
No super, dzieci zadowolone.
Myślę, że jak najbardziej, bo to jest taka okazja, żeby się trochę zintegrować, jeżeli chodzi o sołectwa. No i dla dzieci też super, nie? Także przyjechaliśmy rowerem. <laughs> Ale jest naprawdę fajnie, także dużo atrakcji dla dzieci i co roku wracamy.
Super, świetnie. Jak zawsze co roku.
Co roku powinna się odbywać taka impreza. Warto na pewno robić takie imprezki dla dzieci.
My dopiero przyszliśmy, ale jak widać korzystamy z dmuchańców, dzieci zadowolone. Myślę, że tak, spotykają się wtedy mieszkańcy, a wspólnie się bawią.
Jak najbardziej. Dzisiaj dziewczyny brały udział w tańcach. Bardzo trochę przeżywały, ale naprawdę występ wypadł naprawdę super.
Bardzo zadowolony, bo to jest święto dla wszystkich mieszkańców.
Oczywiście podobają się, jestem z wnuczką, proszę pani, która korzystała tu z trampoliny, teraz usiłuje coś kupić z zabawek, no, pójdzie na zjeżdżalnię, jest bardzo zadowolona.
Bardzo właśnie potrzebne jest i dla starszych ludzi, bo fajnie odpoczywają, i dla dzieci. Super, bardzo fajnie, co roku przychodzimy.
Sukces takiej imprezy to ogromna praca organizatorów, jak i sponsorów. Porozmawialiśmy z jednym z nich.
W tym roku Dni Gminy Kolbudy odbywają się w barwach grupy Chodzeń. Staliśmy się już częścią tej społeczności i na ten weekend przenieśliśmy nasz salon z ulicy Magnackiej w Kowalach pod przystań w Kolbudach. Jesteśmy tu przez cały weekend, więc zapraszamy.
Ale też było w zeszłym roku.
Nie wiem, co zdarzy się jutro.
Na scenie pojawił się zespół Mitra, który zagrzewał mieszkańców do wspólnej zabawy tuż przed samym występem Gwiazdy Wieczoru, czyli Danzelem. Pierwszy dzień świętowania za nami, a już dziś kolejne atrakcje, występy oraz koncert Sary James. Zapraszamy! Polecam również zobaczyć kolejne drogi w gminie Kolbudy otwarte oraz Postaw nam kawę. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału. A jeśli podobała Ci się nasza praca, to możesz nas wesprzeć, stawiając nam kawę. Więcej pod linkiem.